Ja pierniczę, co za pogoda. Witam ponownie. Łapeczki, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, daj subika, żeby być z filmami na bieżąco. Przetreningówka zaczyna działać, zaraz lecę na siłkę, ale póki jeszcze coś widać, pomyślałem sobie, nawinę wam makaron na uszy. Dziś będą opowieści dziwnej treści, także zasiądź wygodnie, zaparz co trzeba, otwórz co trzeba, odpal co trzeba. Ja się nie chwalę, ale dziś, dokładnie dziś, minęły dwa miesiące jak nie palę. Także proszę tutaj w komentarzach o gratulacje, o oklaski dla Nygusa, żebyście mnie docenili, a zwłaszcza ci, którzy we mnie wątpili. Równe dwa miesiące, jak nie wziąłem nawet maszka, buszka, żadnych z tych rzeczy. No dobra, mam nadzieję, że już siedzisz wygodnie, zaparzyłeś, otworzyłeś, odpaliłeś co trzeba, więc lecimy. Słuchajcie, wczoraj wrzuciłem dla was filmik, że jestem troszeczkę rozczarowany zachowaniem obsługi w sklepach. Ech, czuję się troszeczkę niedoceniony jako klient, że tak powiem. Ani me, ani b, ani kukuryku. Sam osobiście, gdybym poszedł do sklepu, gdzie jest jakaś obsługa, albo do jakiegoś miejsca, gdzie jest dużo ludzi i bym nie powiedział dzień dobry, do widzenia, sam czułbym się źle ze sobą. Ale wspominałem o tym na wczorajszym nagraniu. Kto nie śledzi wszystkich filmików, zapraszam. Sporo nowych komentujących na kanale. Nygus, przejdź do rzeczy, gdzie ta opowieści dziwnej treści, bo już mi herbata wystygła. Co ty taki jesteś, człowieku, zestresowany? Wrzuć na luz. O co ci chodzi? No dobra. Także troszkę ponarzekałem na obsługę, ale trafiłem <laughs> ostatnio naprawdę <laughs> na młodą panią, tak, młodą kobietę, która troszeczkę mnie zaskoczyła i rozwaliła mi moją łysą głowę, no. Naprawdę rzadki okaz, rzadko się spotyka takich ludzi w dzisiejszych czasach. Słuchajcie, jakoś kilka dni temu poleciałem nie, po niewielkie zakupy, poleciałem do takiego pawilonu handlowego, gdzie są różne sklepy, Rossmanny, Natury, Hebe, Stokrotki, Empiki i inne różne wynalazki. Poleciałem sobie wieczorem po jakieś tam niewielkie drobiazgi, zakupy.
No jak to ja, jak widzę gdzieś możliwość, żeby sobie perfum powąchać, no to muszę z tego skorzystać. Jeżeli są jakieś testery i inne, no lubię, no lubię. Zawsze tak miałem w Rajchu, jak mieszkałem, to lubiłem sobie iść na starówkę. Tam były naprawdę konkretne, duże sklepy, ogromny wybór. To się tak nawąchałem tych różnych specyfików, że wracałem do chaty, to miałem oczy normalnie jak miś koala. No. W każdym bądź razie zrobiłem jakieś tam niewielkie zakupy, no i sobie przechodzę koło sklepu, gdzie jest opcja, żeby sobie powąchać różne tam pachnidła. Zwał jak zwał. Więc mówię, dobra, patrzę. Jakaś nowa panna taka, no nie za piękna. Proszę mi się tutaj nie czepiać, nie w moim typie, może w czyimś typie. Ale młoda jakaś taka panna, jakaś nowa w obsłudze, albo na stażu, albo nie wiem. Stoi przy wejściu, tam jest lada, kasa. Przeważnie jak tam wchodziłem, pracują tam takie sztywniaki, takie strachy na wróble, że mówisz do nich dzień dobry, patrzą na ciebie ani słowem. Wychodzisz, do widzenia, ani me, ani b. Tak jak ktoś tu napisał, pracują tam chyba za karę. No za karę pracują, słuchajcie. Obsługa taka, że chce się ponownie tam wracać. <laughs> Ale do tej pani bym chętnie wrócił. Słuchajcie, wchodzę, stoi właśnie ta nowa jakaś. Mówię dobry wieczór, ponieważ była już godzina taka wieczorna. Dobry wieczór. Zauważyłem, że tam na regale mają za kasą taką, takie półki. Nie wiem czemu tak zrobili, ale słuchajcie, arabskie perfumy i testery stały wcześniej normalnie na regale, a teraz tak jakby osobna półka i nie każdy może sobie po to sięgnąć, tylko obsługa może ci dać do powąchania, czy prysnąć gdzieś na tester, papierek. No ja sobie tak stanąłem, patrzę, widzę taki zapach, który kojarzę, gdzieś widziałem na jego temat recenzję w internecie. Odpowiednik Jean-Paul Gaultier, tak, eliksir. Podobno, bardzo podobny do tego eliksira, no i kosztuje nie czterysta, tylko tam stówkę z haczykiem, nie? A jak wiecie, kto śledzi mój kanał, kilka Arabów zakupiłem i powiem wam, jestem zaskoczony ich trwałością, polubiłem te zapachy, mi one odpowiadają. No i mówię do takiej właśnie młodej panny, którą pierwszy raz tam widzę, ale odpowiedziała dobry wieczór, wszystko, taka uśmiechnięta widzę.
Mówię, ja poproszę tutaj, żeby mi pani z tego tutaj odpowiednika, nazwę powiedziałem, Kingdom, żeby mi pani tutaj na przedramię psiknęła, żebym mógł sobie powąchać, jak się ten zapach na mnie rozwija, jaką ma trwałość. Pójdę sobie do domu, zobaczę, jak mi się spodoba, może go zakupię. No, bo już dwa wykończyłem perfumy teraz, także może zapas sobie uzupełnię. Słuchajcie, prysnęła mi dwa razy na tą rękę. Powąchałem, mówię, no ciekawie się zapowiada, zobaczymy, co będzie dalej, nie? Bo początek przeważnie jest fajny. Prysnęła mi nawet dwa razy. Mówię, dziękuję, proszę. Mówię, no kurde. Pełna kulturka, nie? Skąd ona się wzięła, gdzie ona się uchowała, jakich ona ma rodziców, jakich ona ma dziadków, że w dzisiejszych czasach coś takiego to jest rzadkość. No i słuchajcie, miałem jeszcze chwilę. Mówię, zostawię sobie drugą rękę wolną, to pójdę do drugiego tam sklepu i tam może będzie jeszcze coś ciekawego, to sobie przetestuję, nie? <laughs> Taki ze mnie cwaniak. Nygus, chodzisz, zawracasz dupę i sobie testujesz. Po to są te testery, po to są, żebyś mógł sobie przetestować, żeby potem jaj nie było, że kupisz w ciemno, nie? No i słuchajcie, podszedłem sobie jeszcze do regału i tak patrzę, co tam mają w promocji. Powiem wam, zaskoczył mnie Joop Homme, no. Na początku zapach jest naprawdę dla mnie przeokropny, ja go nigdy nie lubiłem, ale kiedyś sobie prysnąłem na papierek i leży w domu już, teraz będzie trzeci tydzień, jeszcze go czuć. Trzy tygodnie. Trwałość jest chyba, nie wiem, odporniejszy jest niż chyba szczury na radioaktywne różne składniki, bo one podobno wszystko przetrwają i chyba ten zapach Joop Homme też chyba przetrwa wszystko. <laughs> No, już prawie czwarty tydzień będzie leżał i jeszcze nadal go czuć. No początek jest okropny, ale potem jak już troszkę się ulotni, nawet fajnie pachnie. Taka marmolatka, taki jesienny na taką pogodę jak dziś. No ale dobra, podchodzę, słuchajcie, do tego regału. No i sobie tam wącham jeden, wącham drugi, nikogo nie było na sklepie, nie? No i podchodzi ta młoda panna do mnie. <laughs> Chyba jej się nudziło. Albo jej wpadłem w oko, nie wiem. No Nygus znowu sobie pochlebiasz, wlewasz. No ja, ja sobie robię, no wesoło musi trochę być, nie? O, przestaje padać, Matko Boska. Ale i tak kropi, i tak cały dzień się dzisiaj paprze.
Nie jest zbyt nastrojowo, zbyt optymistycznie. Także myślę, że chociaż tym filmikiem, jak wrócę do chaty, wrzucę go pod wieczór, że wam troszeczkę chociaż nastrój poprawię. No, bo Nygus tylko narzekasz. No to tym razem chwalę, a nie narzekam. <laughs> No i słuchajcie, podeszła do mnie ta panna. Czego pan dokładnie szuka? Mówię, nie wiem, czego szukam. Mówię, mam trochę tego na chacie. Mówię, może coś mi wpadnie w oko, coś mi się spodoba. To sobie kupię. A ona tak patrzy na mnie. Wie pan co? Ja panu polecam tutaj coś z tej linii. Znam nazwę tej linii, nie będę tutaj wymieniał, żeby nie wyszło, że ktoś znowu <laughs> jej doniesie, że Nygus nagrał o tobie filmik. Bo może faktycznie tam kiedyś wrócę, skoro sprawdzić, czy to tak działa, jak ona <laughs> powiedziała, nie? No i pokazała mi tą linię, wzięła korek, tam jeden z tych zapachów troszeczkę prysnęła do tego korka i mówi do mnie, ten tu, młoda, taka nie wiem ile ma z dwadzieścia lat. Ja tak stoję, słucham, nie? Dała mi ten korek do powąchania, jeszcze nie zdążyłem powąchać. Najpierw czekam, co ona mi powie na temat tego zapachu, nie? Żebym wiedział, jak do tego podejść, nie? Czy w ogóle wsadzać tam nos, czy nie? No wiadomo, tak pryśnięty w korek, no to to... <clears throat> W każdym bądź razie mówi do mnie, proszę pana, ten zapach tu, z tej linii, jak ja czuję na mężczyźnie, <laughs> ja tak patrzę na nią, a ona taka wczuta w rolę, nie? Jak ja czuję na mężczyźnie, to bym najchętniej, taka wiecie, nie? Ja tak patrzę na nią, czy ona zacznie się tutaj przede mną rozbierać, czy co? Co ja mam robić? Czy mam chwytać ten perfum, lać na siebie? <laughs> Słuchajcie, dojdzie tu przed kamerami na stoisku sklepowym do jakichś dziwnych sytuacji. <laughs> Możecie się śmiać, ale rozwaliła mi troszeczkę, słuchajcie, psychę ta panna. No, podeszła do tego naprawdę tak się wczuła w rolę, tak profesjonalnie. Nie wiem, czy faktycznie ten perfum, ten zapach tak na nią działa, <laughs> czy tylko chciała mnie nakręcić na niego, ale po prostu byłem w wielkim szoku to, w jaki sposób ona mi to zareklamowała, nie? No, dała mi ten korek i <laughs> Słuchajcie, mówi, jak ja poczuję ten zapach na mężczyźnie, to ja bym go normalnie... Ja mówię, wie pani co? Niech się pani uspokoi. Ona tak spojrzała na mnie, uśmiechnęła się. Niech się, mówię, pani uspokoi. Mówię, nie chcę wiedzieć, co by pani zrobiła dalej. Mówię, niech to pozostanie naszą tajemnicą. Ona się tak spojrzała na mnie, chyba zrozumiała, że troszeczkę się <laughs> zagalopowała, nie? Z tym wszystkim stanęła taka zaskoczona, uśmiechnięta, nie? Ja też miałem banana na twarzy, nie? No dała mi tą nakrętkę. Nie wiem, no powąchałem, słuchajcie, no nie zdążyło się to ulotnić, może na skórze, może na papierku, by to inaczej działało. No ale skomentowałem, wie pani co, no póki co, mówię, jak jest świeże, to mówię, no pachnie troszkę jak płyn do naczyń, no. Tak, wiem, na początku takie jest wrażenie, mówi do mnie, ale potem jak się rozwinie ten zapach, no ja bym chciała, żeby wszyscy, pa- wszyscy faceci tym zapachem pachnieli. Se myślę, jakaś nawiedzona, jakby wszyscy nim pachnieli, pachnęli, pach, no pachnęli chyba. Pachnieli, pachnie, pachnęli, pachnieli. Zwał jak zwał, wiecie dobrze o co chodzi. Mówię, no to chyba byś kobieto. Nie wiem, czy ona ma aż tak ogromne potrzeby, czy o co chodzi. Słuchajcie, no w każdym bądź razie, no troszeczkę mnie zaskoczyła, była miła, była sympatyczna, była naprawdę aż chyba szczera do bólu, taka jak ja, tak mi się wydaje, bo jeszcze żadna kobieta mi w ten sposób e, zapachu nie zareklamowała, że tak to nazwę. No. Nie wiem, co by było faktycznie, gdybym zamiast na korek prysnął na siebie i teraz powiedział, dobrze, to teraz wąchaj i co dalej? Czy by się na mnie tam rzuciła, czy nie? <laughs> Ciekawe zjawisko. No dobra, idę coś potrenować. Trzeba by coś potrenować. A może jak wyjdę i będzie jeszcze widno, to jeszcze jakiś filmik dla was nagram? Nie wiem, zobaczę. Ech, coraz wcześniej ciemno, szaro i ponuro. Pozdrowionka, do usłyszonka. Jak się podobało, pamiętaj o łapeczce, o komentarzu. Reklam nie przewijam. Więcej takich pań sprzedawczyń sobie życzę. Naprawdę wróciłem <laughs> z ogromnym bananem na twarzy do chaty. No, pozdro.